Witajcie, CatNewsowicze! Święta się zbliżają, a co za tym idzie wielki finał Rolnik szuka żony, sezon 12. Redakcja CatNewsowa melduje się z pełnym i zdecydowanie dłuższym podsumowaniem, bo emocji było tyle, że nie dało się zmieścić w krótszej wersji. Finał wyemitowany 7 grudnia obfitował w łzy, wyznania miłości, zaskakujące rozstania, a widzowie w sieci nie kryli emocji. Od krytyki Rolanda po entuzjazm z komentarzami. Super program, czekamy na 13. edycję. Na początek był Gabriel z Weroniką i Karoliną oraz Klaudia. Dziewczyny stwierdziły, że podczas wspólnych aktywności zabrakło im luzu, przez to były bardzo zestresowane. Szczególny zawód widać było w oczach Klaudii. Skończyła szkołę rolniczą i naprawdę liczyła na prawdziwą miłość i pracę na roli. Gabryś był dla niej wszystkim, czego szukała, jednak Klaudia nadal jest otwarta na nowe znajomości i trzymamy za nią kciuki, bo dziewczyna ma potencjał na super związek. Klaudia zamknęła rozdział, żałuje braku randki z Gabrielem. Widzowie żałowali, że Gabriel odrzucił Klaudię, która według nich pasowała idealnie, ale on dostrzegł w Weronice spokój i wrażliwość. Weronika nie spodziewała się poznać tak wspaniałej osoby jak Gabryś. Następna była Karolina. Gabryś się zaśmiał, że chciała rozjechać Weronikę, a ona nie zaprzeczyła. Jednak głównym powodem, dlaczego Gabryś nie wybrał Karoliny, było to, że nie chciała ślubu kościelnego oraz duża różnica charakterów. Karolina jest dużo weselsza i żywsza od Gabrysia, dlatego wspólnie stwierdzili, że nie pasują do siebie. Chociaż w programie każdy miał wrażenie, że pasują do siebie idealnie, zwłaszcza że z Weroniką w ogóle nie rozmawiał. I tu pojawia się pytanie do Was. Rozumiecie decyzję Gabrysia? Czy dalej siedzicie i drapiecie się po głowie? Gabriel wybrał Weronikę po odrzuceniu innych kandydatek. Potwierdzili ugruntowane uczucie. Weronika uznała to za miłość, choć trudno jej oglądać wcześniejsze fragmenty programu. Tworzą związek, czują się w sobie zakochani. Gabriel jest gotowy na wspólne zamieszkanie, ale to jeszcze potrwa. Nadal w związku z Weroniką. Zobaczył w niej spokój i wrażliwość. Weronika potwierdziła ugruntowane uczucie, choć trudno jej patrzeć na materiały z programu z powodu wahań Gabriela między nią a Karoliną. Na pytanie Manowskiej, czy to jest miłość? Weronika zapewniła, to ja odpowiem, że tak. Gabriel wyznał, jestem gotowy na to, żeby zamieszkać z Weroniką, choć planuję to później. Widzowie chwalili ich jako jedną z udanych par, pisząc, nie spodziewała się, że pozna tak wspaniałą osobę. Weronika podsumowała, na ten moment jest dobrze i mam nadzieję, że tak już zostanie. Kolejna para to Roland i Karolina oraz pozostałe dziewczyny. Karolina od razu, jak tylko zobaczyła Rolanda, zaczęła płakać. Pierwsza wypowiedziała się Katarzyna, która była wściekła, że Roland nigdy nie dał jej dojść do słowa, chociaż i tak nie chciała z nim być i miała go dość. Kolejna odrzucona to Aleksandra, która była bardzo zaskoczona, że ją odrzucił. Była w nim zakochana i bardzo chciała z nim być. Nawet robili sobie dwuznaczne żarciki.
Jednak ostatecznie i tak została odrzucona. Na końcu wypowiedziała się jego wybranka, czyli Karolina. Kiedy doszła jej kolej, nadal miała łzy w oczach. Roland, jak zobaczył skrót z ich historii, też zaczął płakać. Widać było nerwy uczestników, a atmosfera zrobiła się bardzo gęsta. Roland stwierdził, że jest mu wstyd. Ten moment był tak ciężki, że w wielu domach pewnie zapadła cisza przed telewizorem. Zakończyli znajomość 2 tygodnie wcześniej z powodu niedopogodzenia różnic charakterów. Rozstali się po krótkim powrocie do siebie po kłótni. Roland wybrał Karolinę zamiast Oli, ale przyznał, że popełnił błąd i żałuje. Jego serce zostało przy Oli. Karolina czuła się źle na ponownym spotkaniu i nie chciała wracać do relacji. Rozstał się z Karoliną 2 tygodnie przed finałem. Wybrał ją logicznie, ale jego serce zostało przy Oli. Z Olą nie jest w związku, gdyż nie jest wymarzonym kandydatem dla niej. Wyraził żal i wstyd wobec Karoliny, przyznał, że skrzywdził obie kobiety. Roland wyznał: gdybym wiedział, jak potoczy się relacja z Karoliną, to wybrałbym wcześniej Aleksandrę, co zraniło Karolinę. Karolina skomentowała, że czuje się zraniona. Ciągle wybaczałam, bo wierzyłam, że możemy być razem. Jestem zła, smutna, rozgoryczona, ale muszę to przetrawić. Roland przeprosił. Jest mi wstyd, jest mi żal i przykro mi jest. Przepraszam cię. Widzowie krytykowali Rolanda. Wielka czerwona flaga, gubi się w słowach, sam chłopina nie wie, czego chce. Roland przyznał, skrzywdziłem dwie dziewczyny. Karolina i Roland wznowili relację na kilka tygodni po kłótni, ale rozstanie nastąpiło zaledwie 2 tygodnie przed nagraniem, co spotęgowało jej poczucie oszustwa. Ola była zaskoczona odrzuceniem przez Rolanda z powodu bliskości geograficznej. Roland ujawnił, że wybrał Karolinę tylko dlatego, iż miał do niej bliżej. Dziewczyny szybko wyczuły to drobne kłamstwo sytuacyjne, choć Roland wolał Olę, wybrał Karolinę, co skończyło się aferą jajeczną i konfliktami. Następnie był Arek. Kiedy zobaczył wszystkie dziewczyny, aż serce mu stanęło. Pierwsza była Patrycja, która od razu miała dużo pytań do Arka i zastanawiała się, czy Julka od początku była jego faworytką. Aleksandra też była bardzo ciekawa, bo czuła się odrzucona. Kiedy pokazano randkę Julki i Arka, wszystko się wyjaśniło. Arek już od początku nie chciał randek z pozostałymi dziewczynami, tylko od razu stwierdził, że Julka to ta jedyna. Manowska uśmiechała się przy nich. Widać w nich prawdziwą chemię i to, że się kochają. Manowska oczywiście nie mogła się powstrzymać i przywołała filmik z występu Julki, jak śpiewała piosenkę na scenie. Od początku faworyzował ją, uważając, że znalazł w programie żonę. Kontynuują znajomość i wzmacniają więź. Julia została wybrana i wraz z partnerem pojawiła się w finale, gdzie jako pierwsza para wyznali sobie miłość, pozostając razem. Produkcja zorganizowała jej rozmowę telefoniczną z Edytą, przekazaną na żywo przez Martę Manowską, co Julia określiła jako spełnienie marzenia. Edyta Górniak pochwaliła Julię za piękny głos. Wszyscy byli w osłupieniu, a Edyta dodała, że Julia mogłaby spróbować zaśpiewać inne jej utwory. To wywołało ogromne emocje w całym kraju. Widzowie byli wzruszeni tym momentem, pisząc: co za zaskoczenie! Relacja przedstawiona jako pomyślna, bez konfliktów.
Agnieszka i Krzysztof ponownie spotkali się w studiu, tym razem w obecności pozostałych uczestniczek programu. W momencie wejścia Agnieszki dało się zauważyć wyraźne napięcie. Chciała się z nim przywitać, wykonała nawet krok w jego stronę, jednak Krzysztof odmówił i nie chciał do niej podejść. Ta drobna scena już na początku spotkania pokazała, że ich relacja zakończyła się w wyjątkowo trudnych warunkach i że Krzysztof wciąż nosił w sobie sporo emocji. Milena skomentowała sytuację dość bezpośrednio. Stwierdziła, że nigdy nic do Krzysztofa nie czuła i określiła go jako śmieszka. Jednocześnie przyznała, że jest już w innym związku i czuje się szczęśliwa, co spotkało się z życzliwością ze strony pozostałych. Jej wypowiedź wyraźnie ukazała kontrast pomiędzy tym, jak różne były doświadczenia uczestników po programie i jak inaczej potoczyły się ich emocjonalne historie. Agnieszka, mimo początkowego chłodu ze strony Krzysztofa, wypowiadała się o nim z szacunkiem. Podkreślała, że uważa go za dobrego mężczyznę, ale nie czuje do niego nic więcej. Wielokrotnie wracała do kwestii braku chemii i iskierki, które są dla niej kluczowe w relacji. Przyznała również, że ich wspólne spacery, trzymanie się za ręce i okazywanie bliskości wynikały w dużej mierze z obecności kamer. Chciała, by relacja wyglądała spójnie i płynnie w programie. Słowa te zaskoczyły prowadzącą, Manowską, która wyraźnie podkreśliła, że produkcja nigdy nie wymaga od uczestników sztucznych gestów czułości, zwłaszcza jeśli nie wynikają one z naturalnych uczuć. Krzysztof słuchał tych wyjaśnień w milczeniu, jednak było widać, że są dla niego bolesne. Przyznał, że od początku bardzo się starał, bo od pierwszych chwil był Agnieszką zauroczony. Wspominał, że robił wszystko, co w jego mocy, żeby ją zadowolić i by relacja mogła się rozwijać. Tym trudniej było mu przyjąć fakt, że Agnieszka wielokrotnie go odrzucała, a mimo to wysyłała sygnały, które on odbierał jako nadzieję na coś więcej. Według Krzysztofa to właśnie te sprzeczne sygnały były najbardziej krzywdzące. Z jednej strony unikanie randek, z drugiej gotowość do okazywania bliskości przed kamerami. W trakcie nagrania doszło między nimi do krótkiej, ale intensywnej wymiany zdań. Agnieszka tłumaczyła, że próbowała dać sobie i jemu szansę, bo wciąż miała nadzieję, że z czasem pojawią się emocje. Krzysztof z kolei zarzucił jej, że mimo deklarowanej niepewności nadal zachowywała się tak, jakby między nimi coś było. Tym samym, jego zdaniem, podsycała jego wrażenie, że relacja ma przyszłość. Dodał, że czuł się przez to oszukany. Agnieszka stwierdziła, że z jej perspektywy była to wspólnie podjęta decyzja o zakończeniu relacji, choć przyznała, że to ona jako pierwsza wypowiedziała słowa o braku chemii. Kiedy pod koniec nagrania znów spróbowała go przytulić, być może z potrzeby symbolicznego zakończenia sprawy, Krzysztof wyraźnie się speszył i odsunął. Cała sytuacja była dla niego bardzo niezręczna, zwłaszcza po wcześniejszych wyjaśnieniach. Ostatecznie powiedział: rozejdźmy się w pokojowych warunkach, dając do zrozumienia, że nie chce wracać do przeszłości. W finale jasno podsumował swoje stanowisko, Agnieszka zakończyła ich relację, on to zaakceptował i nie widzi sensu analizować tego dalej. Dodał też, że jest w nowym związku i rozpoczyna nowy rozdział w życiu.
Jego wypowiedzi były spokojne, ale stanowcze. Sprawiał wrażenie kogoś, kto przeszedł przez rozczarowanie i teraz jest gotowy iść dalej. Agnieszka powtórzyła, że naprawdę próbowała, jednak między nimi zabrakło chemii. Odniosła się też do zarzutu o dawanie fałszywej nadziei. Według niej nie było to zamierzone, a jedynie wynikało z poszukiwania wspólnego gruntu. Wspomniała, że już dzień po jednej z randek wiedziała, że nie chce kontynuować relacji, choć w programie wyglądało to inaczej. Podkreśliła, że nie pasowali do siebie, a brak emocjonalnej zgodności był widoczny od samego początku. Internauci również komentowali tę sytuację. Wiele osób twierdziło, że cała relacja mogła być pod telewizję. Inni współczuli uczestnikom i życzyli im, by odnaleźli prawdziwe szczęście poza programem. Różnorodność opinii pokazała, jak złożona i niejednoznaczna była ta historia. Widzowie pisali: to wszystko pod telewizję, szkoda mi wszystkich, oby znaleźli swoje szczęście. Agnieszka zakończyła relację z Krzyśkiem wspólnie, ale decyzja wyszła od niej. Następna była nasza wisienką na torcie, a raczej rodzynka w programie, czyli Basia. Michał wystroił się w koszulę, powiedział, że czuł, że Mateusz był faworytem, ponieważ bardzo się do siebie uśmiechali i migdalili. Jednak Mateusz też z uśmiechem powiedział, że myślał, że to Michał był faworytem, ponieważ zna się na roli i jej ojciec bardziej go lubił. Michał dodatkowo powiedział, że jest już w związku i zaraz po programie znalazł kogoś. Wszyscy byli zaskoczeni, ale szczęśliwi. Ale wróćmy do naszej pary. Manowska, oglądając skróty, nie mogła powstrzymać uśmiechu. Oboje przyznali, że są razem, jednak Mateusz powiedział, że Basia jest bardzo silną kobietą i nadal nie wie, czy dopuści go do tego, aby byli razem na 100%. Czyli do końca nie wiadomo, czy są razem na 100%. Oboje mają silne charaktery, więc sami jeszcze chyba do końca nie wiedzą. Razem, ale relacja jest świeża i wymaga rozwoju. Barbara wybrała Mateusza, mieli poważną rozmowę o kontynuacji. Przyjechali na finał razem. Barbara widzi perspektywę, ale nie było przełamania w relacji. Tworzą parę, ale rozwijają relacje ostrożnie, w swoim tempie, widzą wspólną perspektywę i będą pracować nad związkiem. Dali sobie szansę i są razem po poważnej rozmowie o kontynuacji relacji. Przyjechali na finał wspólnie, widzą perspektywę na przyszłość, choć relacja jest świeża. Barbara wybrała Mateusza spośród Michała, Mateusza i Grzegorza, choć widzowie krytykowali relację jako przyjaźń bez romantyzmu. W finale Mateusz wyjaśnił, nie było przełamania jakiegoś. To silna kobieta. Mieliśmy bardzo poważną rozmowę na temat, czy się rozstać, czy nadal kontynuować tę relację. Manowska zapytała zdezorientowana, czyli jesteście razem, czy nie? A Basia zapewniła, przyjechaliśmy tu razem. Barbara dodała, widzę dla nas perspektywę. To jest świeża relacja i liczę, że się rozwinie, ale jak? Tego nie wiem. Jest wiele rzeczy, nad którymi musimy razem popracować. To jest w gruncie rzeczy świeża relacja, której chciałabym dać szansę. Przekazali, że przyjechali razem, dając czas na ułożenie życia. Basia widzi perspektywę i chce dać szansę relacji. Michał, odrzucony przez Basię, pochwalił się nowym związkiem. Tak zaiskrzyło między nami i czuję, że to jest ta osoba.
Para Mateusza i Barbary planuje rozwój w swoim tempie, co dodaje realizmu do ich ostrożnego podejścia. Na koniec odcinka wszyscy wspólnie stwierdzili, że warto było zgłosić się do programu, bo kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Trzeba wyjść przed szereg i znaleźć miłość swojego życia. Basia powiedziała, że fajnie jest wyjść ze strefy komfortu i zaryzykować, bo żeby wygrać, trzeba grać. Oj tak, i na pewno się z tym zgadzamy. Finał zaskoczył widzów i Martę Manowską z emocjonalnymi rozstaniami, kłótniami i potwierdzeniami relacji. Trzy pary odnalazły miłość, dwie zakończyły się smutno. O przetrwaniu miłości zadecyduje świąteczne specjalne wydanie. Widzowie pisali, jakiś taki niedosyt czuję. Fajny program, szkoda, że nie wszystkim wyszło. Będę za wami tęsknić, za całą społecznością. Emocje dominowały w konfrontacjach. Niezręczność u Krzysztofa i Agnieszki, łzy Karoliny, zdenerwowanie Rolanda. Widzowie zapamiętali bombowe wyznanie Agnieszki o udawanej relacji. A wy co sądzicie o nowych parach? Czy Arek i Julka, Basia i Mateusz, Roland i Karolina? A może jednak Weronika z Gabrysiem przetrwają próbę czasu? Która para jest waszym numerem 1? Które momenty najbardziej was wzruszyły? Telefon Edyty Górniak, łzy Rolanda, czy może Krzysztof z nową dziewczyną? Dajcie znać w komentarzach, bo czekamy na każdą opinię. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę.